Bądźcie pewni, kochani, że zasubskrybujecie mój kanał i naciśnijcie w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale. Życzę wam miłego oglądania tego filmiku.
Zły Bruno próbuje zafarbować moje włosy na zielono.
Ale nudy, tutaj nie ma nic ciekawego do porobienia w tym dniu. Nie wierzę, że dostałem karę od Mikiego Plotagon za to, że próbowałem naśmiecić park, park Martwicka z Kimpy. Obiecałem, że więcej tego nie zrobię. Ale teraz muszę pomyśleć, co by tu dzisiaj porobić. Tak więc, zacznę myśleć. Już wiem, zamierzam zafarbować włosy tego kreatora Mikołaja Plotagonera na zielono. W ten sposób Mikołaj Plotagoner już nie będzie miał swoich czarnych włosów, tylko będzie miał zielone włosy. A więc, nie przedłużając, zaczynamy. Ale najpierw muszę wstać z mojego łóżka. Tak więc, wstaję. Już wstałem z mojego łóżka i podszedłem do tych drzwi. To teraz mogę już wyjść z mojego pokoju. Tak więc, wychodzę. Już zszedłem na dół i poszedłem prosto do tych drzwi. I ubrałem się w ciepłe ciuchy, abym nie zmarcnął. Tak więc, wychodzę z mojego domu. Już wyszedłem z domu. No to teraz mogę już iść do sklepu kosmetycznego. Tak więc, idę. Dobra, to teraz przejdę się tym chodnikiem prosto do sklepu kosmetycznego. Tak więc, idę właśnie tą drogą.
dwadzieścia minut później.
Udało się, dotarłem do sklepu kosmetycznego. No to teraz mogę już wejść do tego sklepu kosmetycznego i kupić zieloną farbę do włosów. A więc, wchodzę do tego sklepu.
Dzień dobry, witam w sklepie kosmetycznym, a więc w czym pana mogę pomóc?
Chcę kupić zieloną farbę do włosów, bo chcę zrobić niespodziankę dla mojego kumpla.
Dobrze, już panu podaję. Proszę bardzo, zielona farba do włosów. Coś jeszcze?
Nie, na razie to wszystko.
Dobrze, to będzie razem dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Proszę bardzo.
Dziękuję i życzę panu miłego dnia. No i zapraszam ponownie.
Dziękuję. Do widzenia. Sukces. Udało mi się kupić zieloną farbę do włosów. A więc, skoro już mam tą farbę, mogę już teraz pójść do domu Mikołaja Plotagonera i wleję tą farbę na jego szampon. W ten sposób jego włosy już nie będą czarne, ale i zielone. Tak więc, idę do jego domu.
Później, kiedy zły Bruno dotarł do mojego domu.
Już dotarłem do domu Mikołaja Plotagonera. To teraz muszę wejść do jego domu. Tak więc, wchodzę. Już wszedłem do jego domu. To teraz mogę już wejść do jego łazienki i wlać tą zieloną farbę do włosów do jego szamponu. Tak więc, idę tam.
Co? Czy ja dobrze słyszę? Ktoś próbuje mi zafarbować moje włosy na zielono, wlewając tą farbę do włosów do mojego szamponu? O nie! Tego tak nie zostawię. Nie pozwolę, żeby jakiś ten intruz zafarbował moje włosy na zielono. Muszę jak najszybciej go zatrzymać, zanim będzie za późno. No więc idę.
Już dotarłem do jego łazienki. To teraz mogę już wreszcie rozpakować tą zieloną farbę do włosów i...
Stop! Ani mi się waż. Nawet nie próbuj rozpakować tego opakowania zielonej farby do włosów.
Co, Mikołaju Plotagonerze dwa tysiące cztery? A co ty tu robisz? Myślałem, że dalej jesteś w swoim pokoju, abyś się szykował na twój prysznic.
No cóż, zły Brunie, muszę cię zmartwić, ale niestety nie planuję wziąć prysznica w tym momencie. A teraz wytłumacz mi, dlaczego chciałeś zafarbować moje włosy na zielono i dlaczego nie lubisz mojego czarnego koloru. Możesz mi jakoś to wytłumaczyć, czy co?
Bo ponieważ nienawidzę, jak ty cały czas tworzysz swoje filmy animacyjne z naturalnym kolorem twoich włosów. Więc zdecydowałem, że wleję ci ten zielony kolor do twojego szamponu i wtedy byś wziął prysznic wraz z tym szamponem i tym sposobem byś miał zielone włosy. Proszę, już wytłumaczyłem. Zadowolony.
Czy ja wyglądam, jakbym był zadowolony? No oczywiście, że nie. Zły Bruno, jak mogłeś próbować zafarbować moje włosy z czarnego na zielone? Przecież wiesz dokładnie, że nie możesz nikomu farbować włosów na jakiś inny kolor, bo innym ludziom może to się nie spodobać, mogą być wściekli, smutni, rozczarowani, a nawet przerażeni tym, to co zobaczą, jak wyglądają swoje, ich swoje zafarbowane włosy na jakiś inny kolor. Mam nadzieję, że to jakoś cię porządnie nauczy. No niestety, zły Bruno, nie mam wyjścia, ale będę musiał zadzwonić do twojego dobrego klona, aby ci ukarał za to, co chciałeś mi zrobić. A teraz oddawaj tą farbę do mnie. Już!
Nie, nie zamierzam oddawać mojej zielonej farby do włosów.
Oddawaj tą farbę do mnie natychmiast, bo jak nie, to będziesz miał duże kłopoty ode mnie i od Bruna. Liczę do trzech. Jeden, dwa...
No dobrze, dobrze, już oddaję tą farbę do włosów. Tylko proszę nie mów, trzy.
Bardzo dziękuję. A teraz wynoś się z mojego domu i wracaj do swojego domu, a w międzyczasie zadzwonię do Bruna Space, aby się on dowiedział, co ty chciałeś zrobić. A więc już cię tu nie ma. Marsz! Wypad!
No nie, mój dobry klon będzie niezadowolony, kiedy o tym się dowie, co ja chciałem zrobić. No to się nieźle wpakowałem.
Później, kiedy zły Bruno wyszedł z mojej łazienki, potem wyszedł z mojego domu i poszedł z powrotem do swojego domu.
Zły Bruno, czy tobie już całkiem odwaliło? Jak mogłeś próbować zafarbować włosy Mikołaja Plotagonera dwa tysiące cztery na zielono? Przecież wiesz, że Mikołaj nie znosi tego koloru, bo on lubi swój naturalny kolor włosów, czyli czarny. Możesz mi wytłumaczyć, dlaczego chciałeś to zrobić?
Bo ponieważ nie lubię, jak Mikołaj Plotagoner ciągle tworzy filmy animacyjne z jego naturalnym kolorem włosów. Więc zdecydowałem, że zafarbuję jego włosy na zielono. W ten sposób Mikołaj Plotagoner przez jakiś czas nie będzie miał swoich czarnych włosów i będzie miał swoje zielone włosy przez kilka dni. Proszę, już wszystko wytłumaczyłem. Zadowolony.
Tak, jestem zadowolony, że powiedziałeś całą prawdę, no ale dalej jestem niezadowolony za to, że próbowałeś zafarbować włosy Mikołaja Plotagonera na zielono. Przecież wiesz, że nie masz prawa nikomu zafarbować włosów na jakiś dowolny kolor, no bo wtedy inni ludzie mogą być przerażeni, wściekli, smutni, zrozpaczeni i tak dalej. Mam nadzieję, że zrozumiałeś to, co przed chwilą ci wytłumaczyłem. Za to, że próbowałeś zafarbować włosy Mikołaja Plotagonera na zielono, dostajesz dwa tygodnie kary. A teraz idź do swojego pokoju i przemyśl sobie, co dzisiaj zrobiłeś.
Dobrze, Bruno, jak sobie chcesz. Już idę do mojego pokoju przemyśleć sobie, co dzisiaj zrobiłem. I tak mam gdzieś tą karę.
M P dwadzieścia zero cztery Produkcja dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Dziękuję za oglądanie tego filmu, moi drodzy. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i nacisnąć dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych filmów na tym kanale. Widzimy się w następnym filmie na tym kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Pa, pa.